Dzisiaj odcinek bez wielkiego scenariusza. Chcę Wam pokazać pewne ambilighty, które możecie kupić za naprawdę spoko pieniądze. I pomyślałem, że mogę je Wam pokazać, bo uzupełni Wasz salon albo też biurko komputerowe. Lampki, lampeczki, każdy geek lubi takie rzeczy. A gdy coś jeszcze niewiele kosztuje, to tym bardziej chcemy się tym zainteresować, więc może kogoś zainspiruje właśnie tymi dwoma gadżetami. Zamówiłem je oczywiście z Chin, także nie mam pewności, jak długo one będą żywotne. Ale powiem Wam szczerze, że mimo że są bardzo lekkie, aż tak niebezpiecznie lekkie bym powiedział, nie dają takiego wrażenia solidnego sprzętu, ale za to możemy je ustawić w dwóch pozycjach. Mogą one sobie stać gdzieś na biurku, albo możemy je również postawić w pozycji horyzontalnej. Także jeżeli chcecie, załóżmy, za telewizorem je ustawić albo e, pionowo gdzieś przy monitorze, nie ma z tym problemu. Jedyne, co może być trochę problematyczne, to fakt, że nie da się ich w żaden sposób przykleić. Mamy co prawda tutaj takie, powiedzmy, miejsce na przyklejenie taśmy dwustronnej. Może taki był zamysł, tego nie wiem. A takiego miejsca typowo przystosowanego do przyklejenia do jakiejś powierzchni, tutaj tego nie znajdziemy. Ale oczywiście głowa pełna pomysłów zawsze stoi otworem, żeby coś nowego wykombinować. Jak to jest zasilane? Mamy końcówkę typową U S B. Tutaj też jest na tym kablu pilot do podstawowego sterowania światełkami. Mianowicie mamy wyłącznik, mamy wybór trybów oraz tryb z mikrofonami. Czyli tutaj mamy takie dwie dziurki, to są mikrofony. I te moduły zbierają dźwięk z otoczenia, dzięki temu będą pulsowały w rytm muzyki. Ale to zaraz Wam opowiem. Teraz zapraszam do telewizora. Ogólnie rzecz biorąc, ten telewizor nie jest jakiś wielce szałowy z tego względu, że nie kupowałem go z myślą o tym, żeby oglądać telewizję. Po prostu jest, bo czasami może się przydawać, także ambilight to on nie ma. Zatem spróbujmy na początek zamontować te zestawy oświetleniowe i jak to będzie w ogóle wyglądało. Na początku ustawmy sobie te lampki gdzieś z tyłu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało bez tego trybu podklejania go czymkolwiek. Tum, tum, tum. O, no właśnie, stojaczek. No i dobra, teraz najważniejsze, ponieważ trzeba podpiąć cały system do prądu, czyli szukamy portu U S B w telewizorze. Oczywiście sugeruję, żeby skierować te lampki do ściany i żeby światło padało na ścianę, dzięki temu ono się ładnie rozproszy za telewizorem. Im większa odległość, tym lepiej, u mnie nie ma takich warunków. Tutaj widać jeszcze, że jakiś kabelek wisi, ale zaraz to poprawimy. No dobra, zgaśmy światło. Jak na tak tanie rozwiązanie wygląda to raczej spoko, ale zobaczmy sobie jeszcze, jakie to ma tryby. W zestawie z tymi światłami mamy również pilot do sterowania, ale jak widzicie, to jest największe badziewie, jakie można sobie wyobrazić. I co najlepsze, bo jak zobaczycie teraz, no to nie za bardzo działa. Idealnie to działa, jeżeli w linii prostej jest ten pilot oraz odbiornik sygnału, a tak z odległości jakiejkolwiek, nie wiem, może uda nam się wycelować gdzieś. Sam telewizor pewnie blokuje ten sygnał, więc zaraz pokombinujemy. O, coś zadziałało. No i widzicie, muszę akurat w takim miejscu pstrykać.
To nie jest zbyt wygodne, nie ukrywajmy, no ale powiedzmy, no działa, no ale żadna z tego frajda. Też uczciwie muszę powiedzieć, że jest wersja droższa do kupienia, która nie tylko jest sterowana za pomocą tego pilota, ale również za pomocą aplikacji połączonej z telefonem przez Bluetooth. Ja kupiłem akurat tę wersję podstawową, bo wiem, że z aplikacji nie będę korzystać, ale tę aplikację i tak Wam pokażę. To jest w ogóle ciekawe, bo ta tańsza wersja teoretycznie bez Bluetooth i tak ma Bluetooth, bo widzę, że nazwa tego urządzenia jest wykrywana, czyli G A T Demo. No ale niestety absolutnie nie chcę to się połączyć z moim telefonem. Prawdopodobnie jest to jakoś software'owo zablokowane, tak żebyście zapłacili sobie do wersji droższej z tą opcją odblokowaną. Prawdopodobnie, jeżeli coś tam się ktoś bardziej zna na tym i odblokuje taką opcję, prawdopodobnie będzie miał wersję droższą w cenie tej obsługiwanej tylko z pilota. Jest ta wersja muzyczna, czyli pobieracie sobie jakąś piosenkę, wrzucacie i światełka zaczną pulsować w rytm tego, co nam będzie grało w tle. Albo możemy wybijać rytm za pomocą mikrofonu w telefonie bądź w samym urządzeniu, kto co woli. Aczkolwiek z tego co wiem i z tego co widzę, jeżeli chodzi o mikrofon ukryty w samym urządzeniu, no to niestety źródło dźwięku musi być bardzo, bardzo, bardzo blisko, żeby ono cokolwiek zadziałało i próbowało naśladować rytm dźwięku. Dużo bardziej podoba mi się koncepcja biurkowa, więc przystrójmy to, co jest za mną, właśnie tymi światełkami. To jest tryb dźwięku i zauważcie, jak mówię, to pulsuje. Jak nie mówię, to przestaje pulsować. Trzeci przycisk to przycisk zmiany trybów. Także możecie wybrać sobie, czy będzie światło pulsować, migać, czy będzie skakało takimi, powiedzmy, strzałami. Wszystko jest do wyboru, aczkolwiek z poziomu aplikacji jest tego naprawdę ciut więcej. Tak wygląda biurko z włączonym Ambilightem. Spróbujmy wyłączyć, no ale pilot znowu nie działa, nic zaskakującego. No nie da się ukryć, wygląda to spoko, szczególnie gdy pracujecie w ciemności, wieczorem. Nadaje to naprawdę fajnego, fajnej atmosfery. W dzień nie jest to światło aż tak intensywne, żeby przebijało się przez źródła światła, które padają Wam zza okna. Natomiast ewidentnie jest to takie, powiedzmy, nastrojowe oświetlenie wieczorne. No to jeszcze odpowiedź, ile to kosztuje. Ja zamówiłem to z Chin, już Wam mówię, żeby powiedzieć dokładną cenę. Poczekajcie moment. sześćdziesiąt osiem złotych czterdzieści osiem groszy i to jest ta wersja z pilotem bez aplikacji. Jeżeli chcielibyście kupić taki dwupak z aplikacją, no to niestety cena jest dwukrotnie wyższa, bo kosztuje to wszystko około stu dwunastu do stu dwudziestu złotych, aczkolwiek jeszcze zobaczę, poczekajcie. A nie, dobra. Jeszcze inaczej. Wersja Bluetooth kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, czyli prawdopodobnie to powinno mi działać. Spróbuję jeszcze raz. Natomiast jeżeli chcecie to połączyć ze Smart Home za pomocą aplikacji Tuya, ja mam jedno gniazdko Tuya, które łączy się z Google e, Home, także jest to fajne rozwiązanie, no to wtedy to wszystko kosztuje sto siedem złotych za dwie sztuki. No dobra, to halo, to ja muszę tą aplikację Bluetooth jakoś odpalić. No ale dobra, to zostawiam na później, na razie tego nie potrzebuję. Dam Wam odpowiedź w komentarzu, czy faktycznie udało mi się połączyć z jakimś może innym urządzeniem, może z iPhone'em będzie łatwiej. Zobaczymy. Za te pieniądze taki zestaw ja polecam. Aczkolwiek nie oczekujcie, że to Wam będzie działało latami. Raz na jakiś czas będę Wam pokazywał może jakieś fajne gadżety z Chin e, lub takie, powiedzmy, tanie rzeczy, które mogą upiększyć Wasze biurka, Wasze smartfony, Wasze urządzenia. Zobaczymy, co się znajdzie. Dzięki za obecność i do następnego odcinka.